Czuwaj harcerze, przygotowaliśmy szablony do produkcji naszych koszulek.
To są koszulki, które dostaniecie razem z farbami i szablonami.
Pokażę Wam teraz szablony, które odbijecie na koszulkach. To są te szablony. One są wykonane własnoręcznie i to chyba tyle.
Słuchajcie, gdy macie koszulkę, należy do środka włożyć tekturkę, czyli ubieramy koszulkę w tekturkę albo tekturkę w koszulkę. Gdy już mamy ubrane, przykładamy szablon. Na przykład napis piękny żemczużyna. Przypinamy go najlepiej szpilkami, żeby nam się nie poruszył. Po czym przez wybrane kolory farb odbijamy na szablonie, na koszulce szablon. Gdy już mamy odbity napis, poczekamy, aż trochę przeschnie, przesuwamy tekturkę, przykładamy naszego rożka, którego też przypinamy szpileczkami. Potem mamy dwa szablony kwiatów. Trzeba najpierw odbić pierwszy kwiat bez łodygi, a potem ułożyć drugi szablon mniej więcej w taki sposób, żeby zasłoniło te pierwsze odbite. Wybieracie kolory, jakie chcecie, z farb, które dostaniecie. Potem, gdy już macie odbite wszystko z tyłu, z przodu przykładacie napis żemczużyna i odbijacie napis żemczużyna. Tak będą wyglądały Wasze koszulki, gdy je skończycie.
Czuję farbę.
Żemczużyna, czyli piąta G Z, Rycerze Sumerki. Yeah! I najważniejsze, aby nasze koszulki były trwałe, trzeba je wyprasować porządnie, ponieważ wtedy można je prać. Najlepiej je prać w programie na pranie ręczne.